Ready with me um, dzisiaj, więc wykąpałam się już, jestem już gotowa. No, nie do spania, znaczy do spania już, bo szykuję się już do spania i widzicie mój make-up leży mi i musimy go zaraz zdjąć. Zaraz zdejmiemy i jest dwudziesta trzecia trzynaście. Wiem, późno, Ym, więc muszę szybko się szykować i iść szybko do spania już, bo to jest nowy dzień i jutro idę po kosmetyki. Idę po Fluff, ten, y, to mleczko do twarzy z Rossmanna. Więc zaczynamy. Pierwsze co, co najpierw zrobimy, to y, bierzemy papier i do zmywania. Dobra. Chyba już jeszcze zrobimy na wszelki wypadek usta, bo mam też takie od tego błyszczyka. Okej, jest git. Ale jeszcze później sobie porobię na wszelki wypadek. Teraz użyjemy podpachy. Więc czekajcie, z boku pójdę. O, au. To trochę bolało. Za mocno. I teraz druga. Okej, git. Git banana pencil. I ja nie wiem, po co to nakładam. Nałożyłam, no ale niech już będzie. Teraz em, najpierw używamy wazelinę. Już tyle mam. Ale mi jeszcze wystarczy jeszcze na rok. Albo dłużej, nie wiem, po prostu będę zgadywała, bo wazelinę już użyłam. Wiem, że użyłam wazeliny, ale jeszcze użyję Pusheena z Rossmanna. Mama mi kupiła na urodziny. Nie, bo był takim kompletem Pusheena. Ym, y, jak używacie mgiełki w ogóle? Bo ja używam tak, a ludzie używają tak. Ja na przykład, moja koleżanka tak używa, ja tak nie robię w ogóle, bo wolę na siebie niż na powietrze i wchodzić to. Więc to są moje ulubione rzeczy do używania. To jest Action, to jest z Hebe.
Jutro idę do Rossmanna kupić te mleczko do twarzy i może do Sephory. Może. Nie wiem, czy chcę iść tam, bo tam są drogie rzeczy. Ale może jeszcze pomyślę, może tam pójdę. Ale nie jestem jeszcze pewna. Więc odkładam wszystko ładnie, żeby wyglądało. Przyzwyczaiłam się. Dobra. Więc idę umyć to i zaraz wracam. Dobra, teraz czas na włosy. Grzywka jest ok. Teraz włoski, żeby nie mieć kutunów. Och. Dobra, na razie git, bo teraz jeszcze nie mogę czesać, bo jeszcze nie jak mi wysną. Jutro rano wyczeszę. Jeszcze grzywkę. O. Okej. Okay. Um, zgaszamy światło, tylko najpierw zapalimy te ledy. To tutaj. Czekajcie. Czemu nie chce się włączyć? O! I nie na te, bo to nie są do spania. Te też nie. Czekajcie, bo chcę włączyć. O, to są do spania. Te ledy. Jakby nie widzicie. O, to tak wyglądają, ale są ciemniejsze w prawdziwym życiu. I zgaszymy światełko. Tak to wygląda, tak się prezentuje. Ale jeszcze zazwyczaj włączam tutaj ledy, bo mam i różowe, takie typowe różowe, albo używam czerwone, czerwone, albo po prostu zmieniam co jakiś czas, albo normalne białe, ale teraz chyba zrobię na taki albo taki. Taki. Taki jest lepszy jak dla mnie, więc taki zostawiam. I sobie włączę jeszcze telewizor.
Włączyłam sobie telewizor jeszcze. E, czemu się nie włączasz? Czekamy i co? O, włącza się. Tata! Jaki? Czemu mi się nie chce włączyć telewizor?
Jest podłączony?
Nie wiem, ja nie odłą- ja nie odłączyłam.
A, to chcesz yy, tą.
Tak, no.
A, to tutaj nie podłączyłem tego. Telewizję chcesz, a nie, wiesz czemu ci się ten...
Tak.
Już, sekunda. Bo tutaj wypadło, bo ja pociągnąłem wtedy niechcący.
A, dobra. Ja już się kładę do łóżka, nie?
Daj mi taśmy kawałek.
Tu masz przed sobą.
Masz coś otworzoną?
Tak. Ta bez szczałek. Daję ci już tu szybciej, prędzej zrobię.
Mam prawie. O.
Włączamy.
Jaki to tak?
Tu jest, masz.
I T V, widzisz, tu trzeba dojść do góry.
Aha.
Już.
No, dobra, zostaw.
Masz.
To pa. Zamkniesz mi drzwi?
Zamknąć drzwi?
No. Zacina. Dobra. Mamy. Więc pa, pa. Miłego wieczoru, pa.